Hej, siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj pomówimy sobie o przerwaniach, czyli po angielsku interrupts, na płytkach Arduino. Głównie będziemy mówić oczywiście o Arduino Uno, ponieważ na innych płytkach może to wyglądać inaczej. Znaczy cała zasada jest jakby taka sama, tylko będą jakieś tam drobne różnice, więc jeżeli coś, to mówimy o Arduino Uno. Obsługa przerwań polega na tym, że przerywamy aktualnie wykonywany kod i wykonujemy jakąś szybką funkcję, jakieś szybkie instrukcje, które będziemy nazywać I S R, czyli Interrupt Service Routine, i kiedy wykonamy te szybkie instrukcje, wracamy z powrotem do poprzednio wykonywanego kodu. Czyli mniej więcej możemy to rozumieć w ten sposób, że jeżeli opowiadamy komuś jakąś fantastyczną historię i nagle ktoś nam się wcina w słowo, no to wtedy musimy przerwać, ktoś tam coś tam dopowie, no i jeżeli on skończy, to wtedy dalej kontynuujemy z tego miejsca, na którym przestaliśmy. Więc właśnie w taki sposób działają też przerwania tutaj w Arduino. Jakie są zastosowania takich przerwań? No na przykład możemy pobierać jakieś informacje z modułów zewnętrznych, na przykład z enkodera, przycisku, potencjometru i tak dalej, i tak dalej. Wszędzie tam, gdzie będą zmieniać nam się stany, na przykład z niskiego na wysoki i odwrotnie, możemy zastosować takie przerwania właśnie w miejsce lub w połączeniu z trybem ciągłego pobierania danych, który nazywamy ogólnie jako polling mode, czy też polling data. I może przerwijmy na chwilę to, co robimy i wytłumaczmy sobie właśnie te tryby. Mamy właśnie tryb interrupt i mamy tryb poll, tak? Czyli poll będzie działał w ten sposób, że na przykład w loopie będziemy sprawdzać sobie cały czas na przykład stan jakiegoś czujnika albo stan przycisku, tak? Czyli z każdym wywołaniem takiego loopa pobieramy właśnie sobie te dane i na podstawie tego, na podstawie jakiejś instrukcji warunkowej możemy wykonać jakieś akcje. A właśnie interrupt mode, czyli te przerwania, działają w ten sposób, że nie musimy pobierać tych danych cały czas, tylko tak jakby nasłuchujemy na taką ewentualność, czyli można sobie to też troszkę uzmysłowić w ten sposób, że mamy ulubiony kanał na YouTubie, na przykład nasz, <laughs> i jeżeli nie zasubskrybujecie, to musicie co jakiś czas wchodzić sobie na YouTube i sprawdzać, czy ktoś dodał film, nie? I poświęcacie jakiś tam czas. Jeżeli na przykład przez tydzień nie sprawdzaliście albo przez miesiąc, no to później widzicie, że ten film wyszedł dawno temu, a już mogliście go dawno zobaczyć. A jeżeli zasubskrybujecie, do czego zachęcam, no to oczywiście wtedy, mm, kiedy pojawi się nowy film, to od razu dostajecie powiadomienie. I tutaj właśnie to działa dokładnie w ten sam sposób. I właśnie taki interrupt, czyli takie przerwanie, pozwala nam dowiedzieć się o zmianach, które zachodzą w chwili ich zajścia. Nie musimy ich sprawdzać cały czas, po prostu kiedy to się stanie, zostaniemy o tym poinformowani.
Arduino Uno pozwala nam na obsługę przerwań wewnętrznych i dwóch przerwań zewnętrznych za pomocą pinów dwa i trzy. Czyli mamy sobie tutaj pin drugi, trzeci. Jeżeli podłączymy tutaj właśnie jakieś moduły zewnętrzne, to będziemy wykrywać tutaj zmiany napięć i właśnie one pozwolą nam na wykorzystanie tych przerwań. Za pomocą pinu drugiego możemy wykorzystać interrupt o numerze zero, a za pomocą pinu trzeciego interrupt o numerze jeden. I to są właśnie tak zwane przerwania zewnętrzne. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym Wam pokazać jeden projekt na Wokwi. Tutaj za pomocą takiej specjalnej biblioteki, która nazywa się TimerOne. Tutaj ogólnie, jeżeli wejdziecie sobie na Wokwi i do Library Manager, to tutaj w łatwy sposób możecie dodawać sobie różne właśnie biblioteki. No i ja sobie tutaj dodałem taką bibliotekę, żeby Wam pokazać ten przykład. Ta biblioteka pozwala nam korzystać właśnie z wbudowanego timera i uruchamiać jakieś funkcje w pewnych odstępach czasu. I mamy tutaj właśnie taką funkcję L E D blink, to będzie nasze I S R. I tutaj właśnie zobaczcie, że inicjalizujemy sobie mm, taki obiekt timer jeden i później dołączamy do niego właśnie tą naszą funkcję L E D blink. Czyli to jest właśnie to nasze takie przerwanie, które możemy dodać za pomocą stworzonej wcześniej biblioteki. Jak sobie to uruchomimy, to zobaczcie, że będzie nam się tutaj dioda świecić przez sekundę, na sekundę się wyłącza i tak cały czas. Więc właśnie w taki bardzo prosty sposób za pomocą jednej biblioteki jesteśmy w stanie dodać sobie takie cykliczne wywołania jakiejś tam funkcji. Tutaj chciałbym Wam pokazać inny przykład, który też pokazywałem Wam w sumie, kiedy omawialiśmy sobie timery. Jeżeli nie widzieliście tego, to serdecznie Wam polecam. I tutaj zobaczcie, że w loopie mamy dołączonego delaya. Specjalnie to zrobiłem, żeby Wam pokazać, że delay jakby nie wpływa na wywołanie tutaj przerwań. Dlatego mimo, że w loopie nie ma nic innego poza delayem, to to wszystko będzie działać. Włączymy sobie symulację i zobaczcie, że włącza nam się tutaj dioda i wyłącza w odstępach co pięćset milisekund. W naszym I S R, czyli w tej funkcji przerwania, mamy tutaj trzy takie instrukcje, czyli resetujemy sobie nasz timer, następnie zmieniamy stan diody L E D i tutaj dajemy digital write, czyli włączamy lub wyłączamy. Są to dosyć krótkie instrukcje, dlatego no, mogą one się tutaj znajdować, ale ogólnie trzeba pamiętać, że wewnątrz takiego przerwania w takiej funkcji powinny być tutaj bardzo krótkie, bardzo łatwe instrukcje, które mogą być wykonane bardzo szybko. Zazwyczaj będą to właśnie instrukcje, które coś resetują i zmieniają stany, tak jak tutaj. Digital write mogłoby tutaj już w sumie go nie być, mógłby on być normalnie w loopie, no ale skoro jest, to w porządku. Jak widzicie, tutaj ten kod jest dosyć taki śmieszny, modułowy, ponieważ mamy tutaj dużo instrukcji niskiego poziomu i mamy też takie instrukcje właśnie jak digital write i pin mode, które są już takiego wyższego poziomu. Można je oczywiście zastąpić.
O tym jeszcze nie mówiliśmy, ale zamiast korzystać na przykład z takich funkcji, możemy też pracować sobie na rejestrach i włączać i wyłączać różne piny właśnie w podobny sposób. Ale do tego przejdziemy w osobnym filmie. Ok, to już wiemy, jak mniej więcej działają przerwania. Wiemy też, że mogą one działać nawet wtedy, kiedy mamy delaye w loopie. Aczkolwiek no, delaye nie są dobrym pomysłem, należy z nich rezygnować zawsze tam, gdzie jest taka możliwość, ale właśnie teraz już wiecie, że nawet w takich przypadkach możemy sobie z tym poradzić. Ok, to teraz zobaczmy, jak dodaje się takie przerwania. Dodajemy je za pomocą funkcji attachInterrupt. No i wewnątrz tej funkcji mamy trzy takie argumenty, które musimy uzupełnić. Mamy tutaj digital pin to interrupt, podajemy numer pinu, później mamy I S R, to jest właśnie nasza funkcja i tryb, czyli mode. Tutaj, gdzie mamy ten pierwszy argument, to możemy wpisać mm, także albo zero, albo jeden. Tak jak widzieliście to tutaj, tak, czyli mamy interrupt zero albo interrupt jeden, ale lepszym sposobem i tym rekomendowanym przez Arduino jest właśnie użycie osobnej metody, dzięki czemu mm, będzie to bardziej takie uniwersalne, nawet jeżeli ten nasz kod będziemy wgrywać później do innej płytki, to będzie to działać znacznie lepiej. Więc zamiast podawać zero albo jeden jako numer interruptu, czyli tego przerwania, to powinniśmy właśnie użyć tej metody i podać tutaj pin, do którego dołączamy to źródło zewnętrzne, czyli właśnie w przypadku Arduino Uno będzie to pin drugi lub trzeci. No i teraz zobaczmy, jakie są tryby przerwań, czyli tutaj ten mode. Mamy rising, czyli wtedy, kiedy stan pinu zmienia się z niskiego na wysoki, czyli mamy najpierw zero, zmienia się na jedynkę, no to wtedy właśnie takie przerwanie będzie miało miejsce. Falling to odwrotność, czyli ze stanu wysokiego zmieniamy na niski, a change to zawsze wtedy, kiedy zmieniamy z niskiego na wysoki lub z wysokiego na niski. Mamy jeszcze low, czyli wtedy, kiedy pin ma cały czas stan niski i high, kiedy ma wysoki, ale to jest dosyć bardziej złożone i tego nie będziemy tutaj omawiać. Będziemy głównie skupiać się na tych trzech trybach. No i tak jak dołączamy sobie różne funkcje I S R właśnie za pomocą attachInterrupt, tak samo można je odłączyć za, za pomocą detach interrupt. I podajemy też tutaj numer pinu za pomocą tej samej metody, którą użyliśmy tutaj. W danej chwili może być wywołana tylko jedna funkcja I S R, tak, czyli tylko jedno przerwanie może działać w danej chwili. I wewnątrz ym, takiej funkcji I S R nie można używać metod związanych z czasem, czyli millis, micros, delay, delay, microseconds.
Oczywiście możecie czasem zobaczyć przykłady w internecie, gdzie ktoś z czegoś takiego korzysta, ale to są na pewno osoby zaawansowane, które wiedzą, co robić i my, przynajmniej na tym etapie, na pewno z czegoś takiego nie będziemy chcieli korzystać wewnątrz, y, właśnie metod przerwania. No i tak jak mówiłem wcześniej, wewnątrz I S R nie można korzystać z instrukcji, które mogą zająć dużo czasu. No i też nie powinniśmy korzystać z instrukcji związanych z biblioteką Serial, ponieważ mogą się gubić pewne dane, no i też to zajmuje więcej czasu, no i nie jest to wskazane. Oczywiście to będzie działać, dla jakiegoś tam eksperymentowania i debugowania możemy to robić, ale już w tym programie końcowym, y, no nie powinny takie rzeczy się tam znaleźć. Funkcje I S R nie przyjmują żadnych argumentów i nie zwracają żadnych wartości. To też jest bardzo ważne i należy to zapamiętać. Przerwania są domyślnie włączone, ale można je wyłączać i włączać za pomocą metod. No i mamy tutaj właśnie noInterrupt, czyli wyłączamy przerwania. To jest mm, taka funkcja wyższego <laughs> poziomu, że tak powiem, ale jest troszkę wolniejsza, a tutaj pod spodem C L I to jest funkcja, która działa, y, no tak samo jak to in-, noInterrupt, ale jest dużo szybsza. I tak samo tutaj mamy włączanie przerwań, interrupt włącza nam przerwania, a S E I wyłącza. S E I jest dużo szybsze od interrupt. I możemy sobie te funkcje, mm, no, stosować zamiennie. Ale oczywiście ja proponuję korzystać z S E I i z C L I, ponieważ są szybsze. I teraz tak, jeżeli tworzymy sobie jakieś zmienne, do których następuje odwołanie wewnątrz I S R, to powinny być one oznaczone modyfikatorem volatile, tak jak widzimy to tutaj. Dlaczego? Musicie wiedzieć, że kompilator w, w momencie, kiedy będzie kompilował nam kod z Arduino, to on sobie sprawdza, co jest potrzebne, a co nie jest potrzebne. Musicie wiedzieć, że kompilator podczas kompilowania kodu optymalizuje go. I jeżeli stwierdzi, że taka zmienna nie jest nigdzie używana wewnątrz kodu, to po prostu się jej pozbędzie. A jeżeli dodamy tutaj modyfikator volatile, no to on będzie wiedział, że zrobiliśmy to celowo i on nie będzie tego usuwał, zostawi to i dzięki temu to będzie działać prawidłowo. Więc wszędzie tam, gdzie korzystamy ze zmiennych wewnątrz I S R, w tej funkcji przerwania, to powinniśmy używać tego atrybutu volatile.
Hej, jeżeli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw lajka i kliknij przycisk subskrybuj. Dzięki temu będziemy mogli dotrzeć do większej ilości osób. A po więcej materiałów i kursów wpadnij na astraja kropka com lub pikademia kropka p l. Piona!
Przejdźmy sobie teraz do Tinkercada i mamy tutaj taki prosty przykład z użyciem przycisku chwilowego. Mamy go tutaj podłączonego jako pull down, czyli domyślnie będziemy mieć tutaj na wyjściu stan niski. Włączmy sobie kod i zobaczmy, co my tutaj mamy. Mm, za każdym razem, kiedy wciśniemy sobie przycisk, będziemy chcieli, mm, zwiększać nasz counter i wyświetlać go tutaj w serial monitorze. Więc ja sobie stworzyłem tutaj tą moją funkcję I S R, nazwałem ją myISR, ale to nie ma znaczenia, możecie ją nazwać jak tylko chcecie. I wewnątrz niej właśnie zwiększamy ten counter o jeden.
A w loopie po prostu wyświetlamy daną wartość. I tutaj za pomocą attachInterrupt dodajemy sobie ten, to nasze przerwanie na pinie drugim. Następnie dołączamy tutaj tą naszą funkcję myISR i tutaj dodajemy tryb. Czyli mamy tutaj tryb rising, czyli za każdym razem, kiedy zmieni się stan tutaj na tym pinie z niskiego na wysoki, to wtedy właśnie wywoła nam się tutaj to przerwanie. Zobaczmy, jak to działa. Dajemy start, pokazuje nam się tutaj cały czas zero zero, klikamy na przycisk i mamy już jedyneczkę. Klikamy dwójka, trójka, czwórka i tak dalej. Moglibyśmy tutaj też zmienić na falling, ale to by nie miało sensu, no bo domyślnie mamy tutaj i tak stan niski. Chyba żebyśmy podłączyli nasz przycisk jako pull up, no to wtedy warto byłoby to zmienić na falling, tak? Czyli mamy domyślnie stan wysoki, a kiedy wciśniemy, to jest stan niski, no i właśnie odwracamy trochę tą sytuację. Albo jeżeli ustawilibyśmy to jako falling, ale w tej konfiguracji, którą mamy teraz, to po prostu nasz interrupt, to przerwanie zadziała wtedy, kiedy puścimy przycisk. Kiedy wciśniemy, nic się nie stanie, ale właśnie kiedy puścimy, to wtedy to zadziała. Możemy też tutaj wpisać change, czyli za każdym razem, kiedy nastąpi zmiana. To zobaczmy, jak to będzie działać wtedy. Kiedy klikamy sobie, to zobaczcie, że no jakby ta funkcja wywołuje nam się dwukrotnie. Dlaczego? No bo w momencie, kiedy klikamy przycisk, to następuje zmiana stanu z niskiego na wysoki i to nam się uruchamia, a kiedy puszczamy przycisk, to zmienia nam się stan z wysokiego na niski i też nam się to uruchamia. Więc taka jest właśnie tutaj różnica. A teraz przejdźmy sobie tutaj, dodałem tutaj potencjometr, gdzie będziemy mogli też sobie to sprawdzić. No i zobaczcie, mam tutaj na przykład ustawiony tryb falling, czyli daję sobie start symulację i tak, mogę sobie tutaj ruszać, nic się nie dzieje. Przejdę sobie tutaj dalej, też nic się nie dzieje. No i tutaj mniej więcej po środku mamy zmianę stanów. Więc jeżeli teraz będę sobie zmniejszał mm, napięcie, tak, na tym wejściu drugim i przejdę ze stanu wysokiego na niski, czyli mniej więcej o tutaj, to właśnie wtedy wywołuje mi się ta funkcja i dostaję jedynkę. Kiedy zwiększam stan, nic się nie dzieje, ale z powrotem, kiedy wracam i zmniejszam, to ze stanu wysokiego na niski, no wywołuje mi się i dodaje mi się tutaj counter. No i podobnie jak wcześniej mogę sobie tutaj zmienić na rising albo na change. No i teraz będzie mi się to zmieniać za każdym razem, kiedy będę przechodził ze stanu niskiego na wysoki i odwrotnie. Teraz wróćmy jeszcze na chwilę tutaj, ponieważ moglibyście zapytać, ok, to po co mam czasami wyłączać i włączać te przerwania? Czasami będziemy wykonywać jakieś funkcje, które są bardzo ważne i nie mogą być przerywane. Dlatego wtedy Te funkcje powinny być zawarte pomiędzy taką instrukcją jak noInterrupt a interrupt, żeby mieć pewność, że cokolwiek się wydarzy na zewnątrz, nie wpłynie na te instrukcje, które są aktualnie wykonywane. Dlatego właśnie czasem będziemy stosować wyłączanie i włączanie tych przerwań. Ok, wydaje mi się, że to by było wszystko, jeżeli chodzi o takie podstawy związane z przerwaniami. Wydaje mi się, że temat jest bardzo ważny i prędzej czy później na pewno Wam się przyda. Zwłaszcza że takie przerwania są trochę podobne do takich eventów, które też będziecie spotykać w programowaniu. Zasada jest bardzo podobna i na pewno wiedza na ten temat pozwoli nam się wbić na wyższy poziom. Choć pamiętajcie, że korzystanie z tych narzędzi, które Wam tutaj przedstawiam, nie zawsze jest takie przymusowe i mm, czasem nie warto ich stosować, tak? No, te przerwania no, są bardzo fajne, ponieważ nie, nie potrzebujemy zaczytywać różnych danych cały czas w każdym wywołaniu loopa, ale czasem też y, jakby pobieranie tych danych za pomocą poolingu też nie jest takie złe. Jeżeli to nam w niczym nie przeszkadza, nie blokuje nam kodu i tak dalej, to jak najbardziej możemy to robić po prostu w loopie i nie musimy się też przejmować przerwaniami. Także każde narzędzie ma swoje zastosowanie. Warto wiedzieć, że coś takiego istnieje i w razie potrzeby już będziecie wiedzieć mniej więcej, jak tego użyć. Ok, tymczasem wszystkiego dobrego i do zobaczenia kolejnym razem. Ciao!